Dzień dobry. Anulowanie subskrypcji na Netflixie nie sprawi, że będziesz milionerem. Nie sprawi też, że kupisz sobie nowy samochód. Nie sprawi też, że kupisz sobie mieszkanie. Tak naprawdę nie ma to większego znaczenia. Jednak, jeśli szukalibyśmy jakiejś rady, jak oszczędzać, to jedną z pierwszych będzie dyskusja o tym, żeby anulować subskrypcję. Ja zawsze mam bekę z tych kanałów inwestycyjnych i finansowych, dlatego że to są takie kanały, gdzie przez to, że ta tematyka jest relatywnie prosta, na przykład można bardzo dużo pieniędzy oszczędzić samemu gotując zamiast zamawiając i ugotowanie obiadu, no chyba że ma się jakąś dużą rodzinę sześcio-siedmioosobową, nie zajmuje zbytnio dużo czasu, więc nie jest to problem. Więc na przykład można bardzo dużo pieniędzy zaoszczędzić gotując samemu i kupując żarcie w zwykłym sklepie, jak Biedronka, Lidl, Kaufland i tak dalej, zamiast jeść na mieście czy zamawiać do domu z dowozem. I tam również na takich kanałach są tego typu rady, ale generalnie ta dyskusja o tym, jak oszczędzać pieniądze, jest na tyle prostym tematem, że no, nagrasz pięć, dziesięć, piętnaście filmików na ten temat i tak naprawdę już kończy się w zasadzie to, co można powiedzieć więcej. Ale jednak, no jak ma się kanał, który ma tam sto tysięcy subskrypcji czy ile, no to trzeba coś nagrywać, żeby po prostu hajs się kręcił, tak? I każdy z tych kanałów po prostu nagrywa filmik o, o tym, żeby anulować subskrypcję i o Jezus, jakie to jest ważne. Mam wrażenie, że oni po prostu jeden patrzy się na drugiego i bierze po prostu pomysł na filmik od tej drugiej osoby, no i mnie to osobiście śmieszy, bo no wydaje się to dość absurdalne, tak? To jest prawie tak samo absurdalne jak filmiki w stylu pierwsze sto tysięcy jest najtrudniejsze, a czemu akurat sto tysięcy, a nie sześćdziesiąt osiem i pół tysiąca? No właśnie. W każdym razie to prawda, że w dzisiejszych czasach, gdy chcemy obejrzeć serial, to on może być na Netflixie, on może być na H B O, on może być na Disneyu, jeszcze jest Amazon, Apple i może jeszcze coś. Jak jest ten serial Dexter, on był z Showtime'u i nie wiem, czy Showtime też ma jakąś subskrypcję, czy oni po prostu to bezpłatnie na swoim kanale telewizyjnym w Stanach puszczali. Nie wiem tego. I być może jeszcze coś tam innego pominąłem. Więc rzeczywiście, jak ktoś chce po pracy sobie oglądać jakieś głośne seriale na bieżąco, to nie ma możliwości zasubskrybowania jednej platformy i wydania tam, nie wiem ile to kosztuje, nawet trzy czy pięć dych. Wybrałem tutaj najtańszy pakiet H B O dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i Netflix trzydzieści trzy złote. Te trzydzieści trzy złote na Netflixie, tak? Bo Netflix jest chyba najbardziej znany mimo wszystko, bo jest tam najwięcej tego wszystkiego. Już pomijając jakby dyskusję o tym, jaka to jest jakość produkcji, czy bo raczej konsensus ogólny jest taki, że H B O tworzy lepsze seriale niż Netflix, który robi na masę, niezależnie od opinii. Fakt jest taki, że nie da się po prostu mieć jednej platformy, żeby oglądać wszystko. Więc jak wyjdą na przykład cztery seriale nowe w roku, nie mówię, że dziesięć, dwadzieścia czy czterdzieści, żeby nie było tak, że jedyne co się robi po pracy, przychodząc do domu, to się ogląda seriale, tylko no chcesz obejrzeć cztery seriale. Wszystkie te cztery seriale będą na czterech różnych platformach, no to jest to dość słabe. Ja w tym roku oglądałem trzy seriale, więc to w sumie jest dobry przykład, dlatego że one były na trzech różnych platformach i co ciekawe, w każdym z tych seriali był wątek homoseksualny. To jest, to jest też... Um, tak jakby nie można było tworzyć wątków dla normalnych ludzi, czyli dla normalnych ludzi, czyli dla heteroseksualnych. Jak duży procent ludzi jest homoseksualny? dwa procent? trzy procent? jeden procent? No nie wierzę, że to jest więcej niż pięć procent, więc skoro to jest mniej niż pięć procent, no to niech będzie, że co dwudziesta produkcja powinna mieć wątek homoseksualny, a nie wszystkie jak leci. No ale no ta, w takich czasach żyjemy, trudno. W każdym razie seriale, które oglądałem w tym roku, to kolejne sezony Squid Game, czyli ten koreański serial, gdzie się tam ludzie mordowali w jakichś dziwnych grach. Dodam jeszcze, że w tym Squid Game'ie to w sumie nie był wątek homoseksualny, tylko to był chłop, który przebierał się za babę. Nie wiem, jak się to nazywa. Drag queen czy coś takiego. No w każdym razie mieści się to w e, tych wszelkich łamach L G T B, więc może niekoniecznie wątek homoseksualny, ale wątek L G T B. I jeszcze jedną rzecz dodam. Skoro tak wszędzie jest pompowany ten wątek L G T B, wątek homoseksualny, to powiem tyle, że stuprocentowi mężczyźni robią to z mężczyznami. No bo jak to tak z kobietą? Jeśli robisz coś z kobietą, to oznacza to, że nie jesteś stuprocentowym mężczyzną. Stuprocentowy mężczyzna musi to robić z innym mężczyzną, żeby zachować tą swoją stuprocentową męskość, tak? Jak można spędzać czas z inną kobietą? Jak można robić to z inną kobietą, skoro można to robić z innym mężczyzną? To chyba taka jest narracja w dzisiejszych czasach, tak to chyba powinno wyglądać. Mamy dziwne wartości przekazywane we świecie. Według tej definicji ja już nawet nie jestem stuprocentowym mężczyzną. Nie wiadomo, czym jestem, chyba jakimś obojniakiem, ponieważ nie spędzam czasu ani z kobietami, ani z mężczyznami. Więc no nie wiem. Jestem drożdżem zatem, albo jednokomórkową formą życia. Natomiast na tę chwilę wciąż Nie definiuje siebie zaimkami ona, jej, she, her. Bo to również jest w modzie dzisiaj. Wracając do tematu, ciąg dalszy filmiku. Kolejny serial to Andor, drugi sezon z Disneya. I ostatni, trzeci serial to The Last of Us, drugi sezon. Nigdy nie grałem w tą grę, ale serial oglądałem, drugi sezon i był z H B O. Więc jeżeli chciałbym obejrzeć te trzy seriale, to bym musiał, przynajmniej na miesiąc, tak? Tak to rozumiem, wykupić na miesiąc każdą z tych subskrypcji i ją później anulować. Tylko po to, żeby móc obejrzeć te trzy seriale. No ja oczywiście wybrałem opcję sklepu z logiem pirackiego statku, gdzie te materiały są dostępne, szanowni państwo, za darmo. I nie mam z tego powodu żadnych wyrzutów sumienia. Robię tak od wielu, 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 wielu lat. Nigdy w życiu nie subskrybowałem żadnego Netflixa, H B O czy innej tego typu platformy, dlatego że no niestety żyjemy w czasach, gdzie ludzie idą do pracy i po opłaceniu wszystkich niezbędnych wydatków tych pieniędzy nie zostaje na tyle dużo, żeby nawet sobie móc kupić mieszkanie. Kiedyś szedł standardowo, stereotypowo facet do roboty i był w stanie utrzymać żonę i dwójkę dzieci. Teraz oboje rodziców musi iść do roboty, mają kredyt na mieszkanie w zasadzie do końca życia i no raczej zazwyczaj mają jedno dziecko, <laughs> bo jak mają się zajmować dwójką dzieci, jak są ciągle w robocie, tak? Ja dzieci nie mam, nie mam też żony, ale tak samo mnie to również dotyczy, że gdy wrócę do domu z roboty, że gdy opłacę swoje jakieś tam niezbędne czynsze, gazy, prądy, jedzenia, to tych pieniędzy nie zostaje tyle, że sobie nazbieram na mieszkanie tak o. To nie są czasy, że się dostawało mieszkanie z przydziału, że szło się zapisywać do kolejki i dostało się może nie za darmo, ale za równowartość dosłownie trzech pensji, czy jakieś inne śmieszne pieniądze, tak jak to było kilkadziesiąt lat temu. Zatem, jeżeli ja nie mam możliwości posiadania czegoś tak podstawowego jak własne mieszkanie i ja muszę na to całe życie pracować, żeby mieć własne mieszkanie malutkie, M trzy czy nawet kawalerkę w jakimś śmieciowym bloku, który ma już pięćdziesiąt lat i zardzewiałe ruły, to ja nie mam najmniejszych wyrzutów sumienia, że kogoś tam okradam przez to, że piracę seriale. Absolutnie mam na to wyjebane, proszę państwa. Tak samo jak banki mają wyjebane w nas i nas zdzierają z pieniędzy. Więc każdy zdziera tak jak może. Jakbym dostał mieszkanie z przydziału, to wtedy mógłbym kupić tą subskrypcję na miesiąc i ją po miesiącu anulować, jak już bym ten serial obejrzał.
Niemniej jednak dziwi mnie akurat to, że ktoś może kupić subskrypcję, nie ogląda na niej nic i zapomnieć jej anulować. Wydaje się to wyjątkowo nieodpowiedzialne, zapominalskie i durne. Niemniej jednak nawet jakbyś miał tego Netflixa zasubskrybowanego i byś go przestał oglądać i byś go nie anulował i te trzydzieści trzy złote razy dwanaście to jest trzysta dziewięćdziesiąt sześć złotych w skali roku. To nawet jeżeli to pomnożysz razy dziesięć, załóżmy, że przez dziesięć lat byłeś tak nieodpowiedzialny, no i ci wychodzi trzy tysiące dziewięćset sześćdziesiąt złotych, ale powiedzmy, że to jest pięć tysięcy złotych, bo wiadomo, że to podrożeje, tak? No to cyklicznie drożeje. Albo niech będzie to nawet sześć tysięcy złotych. To sześć tysięcy złotych w skali dziesięciu lat to jest nic. To nic nie zmienia w naszym życiu. I ja wiem, że jak będziemy mieli negatywne, złe nawyki we wszystkich dyscyplinach, jeżeli chodzi o oszczędzanie, no to w końcu rzeczywiście nazbiera się jakaś większa suma, tak? Jak będziemy brali wszystko na raty, które nie będą zero procent, tylko nie wiem, będziemy brali na kredyt kasę, żeby kupić za to durny telefon czy telewizor. Załóżmy, że jesteś tak kompletnie nieodpowiedzialny, że bierzesz właśnie kredyty konsumenckie oprocentowane, żeby kupić sobie, nie wiem, telewizor czy telefon. Oprócz tego masz właśnie zasubskrybowanego Netflixa, H B O i nie wiem, Disneya jednocześnie. Nie oglądasz tego, ale cały czas leci ci hajs. Masz jeszcze bilet na siłownię, na którą nie chodzisz, ale też leci ci hajs miesięcznie. Do tego niech będzie, że palisz paczkę fajek dziennie, czteropak codziennie pijesz, jesz na mieście, zamawiasz do domu żarcie. No to jak żyjesz w taki sposób, no to rzeczywiście te kwoty trwonione pieniędzy w skali miesiąca będą gigantyczne. I wtedy się zgodzę z tymi kanałami, że rzeczywiście te wszystkie negatywne nawyki, jak się skumulują, to rzeczywiście to już jest spora kwota pieniędzy. No ale realia są takie, że zazwyczaj ludzie nie mają aż tak niepoukładanego życia, że biorą kredyty konsumenckie na to, żeby kupić sobie, nie wiem, iPhone'a. Nigdy nie gotują, tylko jedzą na mieście albo zamawiają, a do tego mają zasubskrybowanych nie wiadomo ile różnych dziwnych rzeczy i płacą łącznie, jak się to sumuje miesięcznie, nie wiem, tysiąc pięćset czy dwa tysiące złotych, jak się sumuje te wszystkie subskrypcje, papierochy, alkohol i fakt, że żarcie na mieście czy żarcie zamawiane do domu z dowozem jest dużo droższe niż jakby się to samo ugotowało i powiedzmy, że dwa koła więcej miesięcznie bulą, no to rzeczywiście to jest no, kuriozum jakieś. No ale Nie wiem, jak duży to jest procent ludzi, raczej marginalny. Natomiast jak zapomnisz anulować subskrypcji na Netflixa za te trzydzieści trzy złote, a akurat nie oglądałeś przez ostatnie trzy miesiące żadnego serialu i łącznie ci wyjdzie dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, no to to jest śmieszny pieniądz i to nic nie zmienia. Jakbyś płacił na giełdę, to po dziesięciu latach przez procent składany nie sprawi to, że kupisz za to nie wiadomo co. I nie wiadomo, jak będziesz bogaty i zajebisty. Osobiście uważam, że system subskrypcyjny jest dość dużym rakiem dzisiejszego społeczeństwa. Nie każda subskrypcja, ale na przykład słyszałem o czymś takim, że kupujesz sobie auto B M W, a żeby mieć ogrzewanie w fotelu, to musisz płacić za subskrypcję. To jest jakiś, jakiś absurd, przecież kupiłeś już produkt, jakim jest samochód, za który pewnie dałeś sto koła albo i więcej. No to wypadałoby, żeby wszystko było w pakiecie, a nie że ty masz mieć pod subskrypcję ogrzewanie fotelu. No to jest jakiś kompletnie absurdalny pomysł, ale to jest <laughs> pewnie jakaś luka prawna. Prędzej czy później Unia Europejska się za to weźmie i pobanuje po prostu te regulacje i nie będzie sytuacji, że kupujesz produkt i ktoś ci go softwarem wyłączy po dwóch latach użytkowania, że on już nie działa, bo jest zablokowany, bo software nie jest update'owany i nie możesz nic zrobić. Teraz podobno już wychodzą niektóre gry w taki sposób, że podobno są gry, gdzie chcesz grać na singlu, a i tak musisz się połączyć z serwerem, żeby grać na tym singlu. Więc jak nie masz internetu, to nie możesz się z nimi połączyć, więc w każdej chwili w zasadzie mogą ci ją wyłączyć. No to jest kurestwo i coś takiego nie powinno istnieć. To w tym kontekście system subskrypcyjny jest rakiem. Ale uważam, że są subskrypcje, które mają spory sens. Na przykład Allegro Smart. Ile to kosztuje? sześćdziesiąt złotych za rok? I ja wiele rzeczy używanych sprzedaję na Allegro. I jeśli ja mam Allegro Smart, to mam chyba pięć przesyłek albo cztery, nie pamiętam, na kwartał darmowa dostawa, że ja już nie muszę opłacać paczkomatu, jak ktoś ode mnie coś kupi, więc oszczędzam na tym jakąś kwotę, no i też ten chyba kupujący oszczędza, skoro jest darmowa dostawa. Chyba tak to powinno działać, nie wiem, bo dawno nie kupowałem niczego używanego. W każdym razie mi to idzie na rękę i w skali roku na tym oszczędzę. Nie mówiąc już o takich rzeczach jak jakieś garnki, czy majtki, czy skarpetki, czy jakieś inne takie pierdoły, to ja to zawsze biorę z Allegro, bo mi się nie chce iść do sklepu fizycznie i tego szukać, bo jestem leniwy. Więc oszczędzam sobie czas, mając smarta i ten smart na przestrzeni lat mi zaoszczędził ileś tam pieniędzy przez to, że te przesyłki były darmowe. A ta subskrypcja, te sześć dych za cały rok to jest śmieszny pieniądz. Inna subskrypcja, która ma sens dla mnie, to jest jakikolwiek tryb subskrypcyjny pod muzykę. Teraz używam tej subskrypcji od YouTube Premium od chyba dwóch miesięcy. Ona kosztuje dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć obecnie. I mamy tam muzykę całą z YouTube'a, czyli w zasadzie wszystko. I oprócz tego nie ma durnych reklam na YouTubie. Kiedyś z tego nie korzystałem, dlatego że na Chromie miałem taki wynalazek jak uBlock i on blokował reklamę.
uBlock został wyłączony z Chroma, działa na Firefoxie, ale na Firefoxie działa wolniej YouTube, wszystko tam się wolniej wczytuje, no bo YouTube jest od Gogli, więc promują swojego Chroma. No to AdBlock. AdBlock służy do tego, żeby na stronie wyskoczyła ci informacja, żebyś odblokował AdBlocka. To do niczego nie służy. Na każdej stronie ci wyskoczy syf, żeby przekonać stronę czy cokolwiek, to musisz go odblokować, więc nie wiem w ogóle, jaki jest sens tej wtyczki, ona po prostu nie spełnia swojej funkcjonalności. I wcześniej korzystałem z Apple Music, który tam kosztował chyba pięć złotych mniej czy sześć, nie pamiętam, niż ten YouTube'owy, no ale stwierdziłem, że już wolę ten YouTube'owy zapłacić sześć złotych więcej, dlatego że A, nie mam tych reklam na YouTubie, B, oglądam dużo rzeczy na YouTubie oraz sam tworzę content na YouTubie, więc niech mają. Gdyby nie ta platforma, nie byłoby tego kanału. Więc miałbym jedno hobby mniej, więc miałbym mniej możliwości wyrażania siebie we wszechświecie. Zasłużyli na moje pieniądze, niech mają. Na Apple Music też nie było wszystkich piosenek, w przeciwieństwie do YouTube'a, bo na YouTubie to dosłownie znajdziecie nawet jakąś piosenkę, jakiś undergroundowy hip-hop, który wasz kolega w trzeciej gimnazjum nagrał. Nawet takie coś pewnie się tam znajdzie. A na Apple Music nie było na przykład niektórych piosenek La Ike Ike jeden, co mnie zdziwiło. Więc nie było tam wszystkiego. Więc te dwie subskrypcje jedynie ja posiadam. Allegro Smart i YouTube Premium, czyli że nie ma reklam na YouTubie i oprócz tego mam muzykę. Możliwość słuchania muzyki z YouTube'a na telefonie bez potrzeby ściągania tego na dyski twarde. Klikasz jednym guzikiem ściągnij na telefon i możesz to słuchać nawet offline, więc nie ciągnie ci transferu z telefonu. Tylko że jak przestaniesz płacić za tą subskrypcję, to ta muzyka nie jest w formacie M P trzy, że masz ją w folderze, tylko ona ci jakby się kasuje wtedy, bo to są jakieś dziwne formaty, więc masz ją dopóki za to płacisz. Natomiast wcześniej próbowałem na tym oszczędzić i próbowałem na tym oszczędzić latami i ściągałem to na lewo. I dlaczego wolę subskrypcję właśnie z jakiegoś Apple'a czy z YouTube'a niż ściąganie muzyki na lewo? Bo w przypadku filmu czy serialu to obejrzę serial raz na jakiś czas, nie mam potrzeby tego oglądać codziennie i tyle. Natomiast muzyki słucham codziennie. Ściąganie muzyki, piracenie jej, potem sprawdzanie, czy ściągnęła mi się dobra muzyka, a nie przypadkiem piosenka, która ma tylko tytuł taki, jaki szukałem, a w rzeczywistości są stękanie z porno, e, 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 bo takie rzeczy też się ściągały w przeszłości, że ściągałeś, strzelam, byle jaką piosenkę, znaną czy mniej znaną, a zamiast tego było jakieś stękanie z pornosa nagrane na M P trzy i był tylko tytuł lewy. To nawet jeśli trafiłeś na dobrą muzykę, dobry tytuł, tak? Bez żadnej ściemy, bez ciszy, że nie wiem, piosenka trwa cztery minuty, a nagranie ma naprawdę sześć i dwie ostatnie minuty są po prostu ciche, tak? I trzeba, nie wiem, to przewijać czy przestawiać. To mimo wszystko najpierw musiałeś to znaleźć, potem musiałeś to ściągnąć, potem musiałeś to wgrać na telefon, czy, w, czy na komputerze to puszczać przez jakiegoś Winampa, czy jakiś inny tam program.
Było za dużo z tym brandzlowania się po prostu. System subskrypcyjny rozwiązuje ten problem, bo to są dosłownie trzy kliknięcia. I nie jestem też z tych osób, które chcą mieć, nie wiem, na płycie piosenki swoich ulubionych twórców. Nie wiem, dla mnie najlepszym zespołem jest Florence and the Machine, ale no po co ja mam mieć na płycie ich muzykę? Na płycie jest kilkanaście piosenek. I co, będę zmieniać tą płytę i potem chcę posłuchać innej płyty, to mam wsadzić inną płytę. Nie rozumiem jakby tej potrzeby posiadania czegoś fizycznie. Ja jestem człowiekiem, który szanuje swój czas. I system subskrypcyjny mi to upraszcza. Piracenie muzyki zajmowało więcej czasu niż zasubskrybowanie. I to są dobrze w mojej opinii wydane pieniądze. Nie zgadzam się natomiast, jeżeli chodzi o subskrybowanie właśnie jakichś Netflixów czy H B O, bo jeżeli ja chcę obejrzeć jeden serial raz na miesiąc, czy jeszcze rzadziej, to ja nie będę subskrybować nie wiadomo ilu tych platform, czy potem anulować to, patrzeć się co gdzie jest, czy to jest na Netflixie, czy to jest na H B O. Ja wybieram sklep z pirackim statkiem, tam mam wszystko za darmo. Oczywiście nie mam żadnego V P N-a, ponieważ nie jestem psychicznie chory. Choć z tym można polemizować, ponieważ nigdy nie byłem u psychiatry, więc nie wiadomo, co by wyszło, jakbym do niego poszedł. Niemniej jednak funkcjonuję mimo wszystko na co dzień w społeczeństwie. Nigdy nie dostałem mandatu. Nigdy nie byłem karany. Nie stanowię zagrożenia dla nikogo. Mieszczę się w dolnych granicach normalności. Naprawdę, w tych najniższych. I skoro mieszczę się w tych najniższych granicach normalności, no to naprawdę nie jestem na tyle pierdolnięty, żeby kupić V P N-a, bo po co kupić V P N-a, szanowni państwo? Chcesz piracić filmy. Idea tego polega na tym, że masz to mieć za darmo i ty będziesz kupować V P N-a, żeby maskować swoje I P, to wtedy już chyba prościej kupić tego Netflixa czy tego H B O. Nie wiem, V P N to jest jakiś wynalazek chorego umysłu. Choć w sumie tu można polemizować, być może geniusz, że zarabia na tym. To dla mnie chory umysł tylko może coś takiego kupić. Jak już ktoś to wymyślił i sprzedaje, no dobra, niech będzie. Wiadomo. Jest popyt, to i podaż. Natomiast kto to kupuje? Nie rozumiem. Także nie bójcie się tych subskrypcji, naprawdę świat się nie skończy, nawet jeżeli zapomnicie o czymś przez miesiąc czy dwa tego anulować. A tak jak powiedziałem, w skali tych dwóch czy trzech miesięcy, no to te pieniądze są po prostu śmieszną kwotą. Zatem tak jest moje podejście do subskrypcji. Nie są to pieniądze, które odmienią cokolwiek w waszym życiu. Oczywiście jak chcecie oszczędzać, no to możecie mieć tych subskrypcji jak najmniej lub w ogóle. Niemniej jednak, mimo wszystko, dużo więcej pieniędzy można zaoszczędzić. Po pierwsze, nie mając dzieci, nie mając zwierząt, dojeżdżając komunikacją miejską zamiast samochodem. To nie zawsze będzie możliwe, jeżeli mieszkacie na wsi i fabryka, w której pracujecie, czy biurowiec, cokolwiek jest w mieście obok trzydzieści kilometrów, ciężko byłoby dojeżdżać autobusem ze wsi, który jeździ raz na dwie godziny, więc no pewnie będziecie musieli mieć samochód. Ale jeżeli mieszkacie w średnim lub dużym mieście, to na pewno dacie sobie radę komunikacją miejską. Dalej, żarcie nie na mieście, ani nie z dowozem do domu, tylko gotowanie samemu i nie wymienianie, nie wiem, telefonu co rok, nie kupowanie majtek z napisem Calvin Klein. To są rzeczy, które dużo więcej pieniędzy wam zaoszczędzą niż to, czy wy kupicie sobie Netflixa, czy go nie kupicie, bo to, to jest w ogóle śmiechu warte. Pozdrawiam i do zobaczenia.